Cześć, z tej strony Tomek Zalewski. Może zaskoczę Cię, jeśli powiem Ci, że dzisiaj nie będzie lekcji języka niemieckiego, ale w zamian za to pokażę Ci, jak zaoszczędzić kilkadziesiąt złotych na każdym przelewie euro na polskie konto. Zaczynamy. Pierwsze, co musisz zrobić, to założyć konto na TransferGo. Żeby to zrobić, kliknij podczas oglądania tego filmiku tutaj na to żółte pole, gdzie widzisz mój kursor. To żółte pole z napisem TransferGo. I oglądaj filmik dalej. Zarejestruję się za moment. To, co jest istotne, co pokażę Ci już na początku. Zobacz, jeżeli przelejesz dzisiaj, bo ten kurs się oczywiście codziennie zmienia, tysiąc euro na polskie konto, otrzymasz cztery tysiące sto sześć złotych i już nie bawmy się w grosze. Czyli za każde euro dostaniesz cztery złote i jedenaście groszy, odejmując zaledwie dziewięćdziesiąt dziewięć centów za wykonanie przelewu. Czyli bardzo malutko. A teraz dla porównania pokażę Ci, ile otrzymasz za każde euro. Tutaj widzisz cztery jedenaście w banku, na które byś tradycyjną metodą przelewał sobie pieniądze. Zobacz, za euro otrzymałbyś ledwo cztery złote i trzy grosze. Zakładając, że wolałbyś poczekać i pojechać osobiście do Polski, wymienić pieniądze w kantorze, gdzie być może uhandlowałbyś parę groszy, powiedzmy dostałbyś nie cztery zero trzy, tylko cztery złote i powiedzmy no nawet te siedem groszy, tak? To już jest bardzo duża różnica, ale niech będzie. Więc jeżeli otrzymałbyś cztery złote i siedem groszy, to na kwocie tysiąca euro zobacz, jaka jest różnica. A mówimy o naprawdę <laughs> wysokim kursie, jaki byś uhandlował w kantorze. cztery jedenaście było w serwisie TransferGo. Za tysiąc euro otrzymałbyś, no tyle może nie, cztery tysiące sto sześć złotych. I tak sobie wpiszemy. cztery tysiące sto sześć, a w kantorze za tysiąc euro po cztery złote i niech będzie siedem cent groszy. Różnica jest trzydzieści sześć złotych. Czyli około dziewięć euro oszczędzasz na przelewie kwoty tysiąca euro na polskie konto. I nie czekasz, aż któregoś dnia pojedziesz do Polski i tam sobie wymienisz te pieniądze, żeby, żeby mieć troszkę lepszy kurs niż w banku, tak?
A jeszcze jeżeli ponosisz jakieś opłaty za przelewy, co jest bardzo prawdopodobne, ja na przykład płacę kilka euro za taki przelew, to w tym momencie różnica, jaką otrzymuję, jaką oszczędzam, jest jeszcze większa, tak? Bo u mnie jest to około sześć euro, więc oszczędzam kolejne dwadzieścia cztery złote, tak? sześć euro po kursie cztery zero załóżmy. Czyli do tych trzydziestu sześciu złotych mogę spokojnie dołożyć jeszcze dwadzieścia cztery, więc oszczędzam sześćdziesiąt złotych za każdym razem, kiedy wykonuję taki przelew. Owszem, to jest wszystko uzależnione tak od dnia, w którym te pieniądze przelewasz, bo kurs, jak wiesz, jak już wspomniałem, stale się zmienia, tak? I to, mo- to mogą być większe lub mniejsze kwoty na Twoją korzyść. Tak czy inaczej, oszczędzasz kilkadziesiąt złotych. Myślę, że jest to gra warta świeczki, dlatego pokażę Ci też, e, ułatwi Ci, jeżeli może nie orientujesz się, jak to zrobić, jak się zarejestrować, zalogować i jak wykonać pierwszy przelew. Pierwszy przelew jest, taka ciekawostka, zupełnie darmowy, więc zaoszczędzisz jeszcze, <coughs> przepraszam, około cztery złote. Dobrze, zakładam, że już kliknąłeś tutaj to żółte pole i oglądasz dalej. Jeśli nie, to kliknij teraz, a za chwilę się zarejestrujesz. Ja, jako że jestem już zarejestrowany, to mogę się zalogować, ale w sumie pokażę Ci, jak, jak się rejestrować. Klikasz TransferGo, tak jak powiedziałem, w to żółte pole. Wówczas pokazuje Ci się taki element. Tutaj wpisujesz swój adres mailowy. Ja tak dla przykładu napiszę przykładowy adres małpa w p kropka p l. Tak, tu wpisujemy adres i klikamy utwórz konto osobiste. W tym momencie na ten podany przez siebie adres, czyli wpisz prawidłowy, <laughs> inaczej nie będziesz miał dostępu, otrzymasz maila, którego należy potwierdzić. Dostaniesz link, w który trzeba kliknąć i wówczas Twoje konto w TransferGo staje się aktywne. Ok, teraz pokażę Ci, jak to wygląda po zalogowaniu się. Jeżeli już się zarejestrowałeś i kliknąłeś link aktywacyjny, tutaj się logujemy. Pojawia się takie pole. Ja tu wpiszę swoje dane. Dobra, już są wpisane. Loguję się. I tak to wygląda po zalogowaniu się. Ja już tutaj mam ustawiony numer konta, na jaki chcę przelewać pieniądze. A zakładając, że Ty dopiero zakładasz konto, pokażę Ci, jak ustawić numer konta odbiorcy. Tutaj klikasz na odbiorców, odbiorcy.
Ja już tutaj jednego mam, czyli siebie. Tu nie, nie będę Ci pokazywał te, <laughs> tych danych, to jest nieistotne. Tutaj dodajemy nowego odbiorcę, czyli na przykład siebie. Wpisujesz swoje imię, nazwisko, kraj, do którego przelewasz pieniądze oraz cel płatności, na przykład zasilenie konta złotówkowego. I klikasz dodaj odbiorcę. W tym momencie, kiedy to zrobisz, ja już nie będę wpisywał, bo mi to jedno konto wystarczy. Tutaj pojawi Ci się coś takiego, oczywiście z Twoimi danymi. I teraz, jeżeli chcesz właśnie na to konto przelać swoje pieniądze, klikasz tutaj wyślij. Ja dla przykładu też tak zrobię. Tutaj masz informację, skąd wysyłasz pieniądze, wybierasz sobie kraj, do jakiego wysyłasz pieniądze też. Wybierasz kwotę, w tym przypadku w euro załóżmy ten tysiąc i dostajesz na swoje konto w Polsce cztery tysiące sto dziesięć złotych. Tak jak mówiłem, pierwszy transfer, pierwszy przelew nic nie kosztuje, a każdy następny zaledwie dziewięćdziesiąt dziewięć centów. I do tego masz znacznie lepszy kurs wymiany. Ok, kiedy już wybrałeś kwotę oraz konto, na które chcesz przelać pieniądze, klikasz dalej. Tutaj wybierasz, to znaczy potwierdzasz dane do przelewu. Ja potwierdzam jak najbardziej. Jeżeli jednak chcę na inne konto przelać, to klikam nowy, ale załóżmy, że wpisałeś prawidłowe konto, więc tu się wszystko zgadza. Tutaj potwierdzam dane odbiorcy, klikam i jak już klikniesz potwierdzenie, w tym miejscu pokazuje Ci się, tutaj po prawej stronie, na jakie konto masz wpłacić tą kwotę, którą wybrałeś. Czyli w tym przypadku tysiąc euro powinienem wpłacić na ten numer rachunku. To wpisuję jako odbiorcę. Nadawcą, jak widzisz, jestem ja. Tutaj jest nazwa banku, jeszcze cel płatności, taki muszę wpisać, żeby system odnalazł mnie, żeby wiedział, że to ja przelewam te pieniądze, aby mógł przyporządkować to ten przelew dalej na, do mojego konta, gdzie ma te pieniądze przesłać dalej, tak? I jeżeli już dokonasz takiego przelewu, klikasz tutaj, dokonałem, dokonałam wpłaty.
Ja tu nie będę klikał, bo to, to by oznaczało, że tej wpłaty właśnie dokonałem, czego nie zrobiłem. Tak? Więc nie byłoby to zgodne z prawdą i później, no nie będę próbował. Jakie informacje bym później dostawał, nie mam pojęcia, nie próbuję. Ty dostaniesz takie potwierdzenie na maila, jeżeli klikniesz, że chcesz taką informację otrzymać na temat swojej wpłaty. I to by było na tyle. Po prostu czekasz jeden dzień roboczy, załóżmy, ja powiem z rezerwą, że dwa dni, tak? I pieniądze masz na swoim polskim koncie. Oczywiście czekasz jeden, maksimum dwa dni od momentu, kiedy wpłacisz daną kwotę tutaj na, na te dane, tak? To nie tak, że sobie wyślesz powiedzmy w piątek w nocy i w sobotę czy najpóźniej w niedzielę <laughs> oczekujesz pieniędzy na swoim polskim koncie, tak? Mówimy o dniach roboczych. I w momencie, kiedy przelewasz te pieniądze, no w miarę wcześnie, a nie około dwudziestej. Dobrze, i to by było w sumie na tyle. Jeżeli mówiłem na Ciebie za szybko, jeżeli czegoś nie zrozumiałeś, obejrzyj sobie po prostu filmik jeszcze raz i co jakiś czas sobie go zatrzymuj w danym momencie, kiedy stwierdzasz, że przydałoby się to zrobić i powoli wysłuchać to, co powiedziałem. Wierzę, że Ci pomogłem. Jeżeli skorzystasz z takiej oferty, oszczędzisz spokojnie, w zależności od tego, jakie kwoty wysyłasz i jak często, nawet kilkaset złotych. A to już jest jakaś ładna sumka, za którą można coś kupić. Jeżeli nie sobie, to komuś. Dziecku, wnukowi, partnerowi życiowemu. Tak? Pomysłów jest bardzo wiele. Ja tymczasem już kończę. Życzę Ci bardzo wysokich oszczędności, korzystając z tego systemu i do następnego razu. Specjalnie dla Ciebie mówił Tomek Zalewski z Monachium. Cześć!